Przed Wami kombajn Sampo Rosenlew Comia C dwanaście. Jest to maszyna, która naprawdę budziła duże zainteresowanie, gdyż na polskim rynku tak naprawdę nie ma tego dużo. Obecnie szacuje się, że w Polsce pracuje około pięciu sześciu sztuk now-, nowych kombajnów Sampo, bo powiedzmy tych używanych jest zapewne więcej. No i dzisiaj, korzystając z okazji, że testuję ten kombajn, zapraszam Was na taki mały walk around dookoła. Obejrzymy sobie wszystkie elementy tego kombajnu, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Kombajn prezentuje się tak. To jest kombajn sześcioklawiszowy, natomiast nie porównywałbym go z innymi kombajnami sześcioklawiszowymi, gdyż te klawisze są trochę węższe, także ta powierzchnia aktywnej separacji powiedziałbym, że jest porównywalna z niektórymi kombajnami pięcioklawiszowymi. Natomiast nie jest to żadnego rodzaju zarzut, to po prostu troszeczkę inna filozofia. Zajrzymy sobie pod osłony. Co my tutaj mamy? Powiem Wam, że tutaj do otwierania osłon taki służy kluczyk. Wsadza się go tu, łapie się go tu i pyk do góry. Tak prezentuje się kombajn Comia C dwanaście pod e, osłonami. Tutaj mamy akumulator. Hmm, co jest tutaj? Dobre pytanie. Powiem Wam, że jestem na polu sam. Nikt, i nie jest mi za bardzo w stanie nikt tutaj powiedzieć, co tu się znajduje. E, akurat tutaj to nie wiem. E, na pewno w porównaniu z innymi kombajnami, na przykład Tucano, e, kombajn jest, Comia jest na pewno dużo prostsza. Tak patrząc już po samych, samej ilości kół pasowych, przekładni, no to jest dużo prostszy kombajn. Tutaj jest, mamy powrót e, niedomłotów, z tego co widzę. Tędy by to szło. Napędy rury. Tak to wygląda od tej strony. Tutaj mamy sieczkarnię. I ta sieczkarnia jest w dosyć sprytny sposób załączana. Bo tak. Oj, tutaj coś. Nie, nie załącza się jej w, tutaj, w tym miejscu. Tylko ona jakby załącza się sama. Ona załącza się po przestawieniu specjalnej dźwigni. E, to jest ta dźwignia. Tutaj za pomocą tej, tej dźwigni tutaj mamy czujniki i jak dźwignia jest przestawiona w tryb odkładania pokosu, czyli tak jak jest teraz, tutaj, widzicie, klawisze odkładają pokos, no to czujniki są w tej pozycji i nie działa nam sieczkarnia. Jak jest przestawiona, to wtedy działają, działają noże.
I sieczka jest po prostu słoma rozdrabniana. Tutaj mamy, to jest prawdopodobnie jakaś opcja dodatkowa, czyli sterowane elektrycznie, hmm, jak to nazwać? No wiecie, elektryczne sterowanie tych tutaj, tej formownicy, no to, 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 nie wiem jak to wypadło mi z głowy, jak to się nazywa, ale możecie sobie automatycznie z, z, kabiny, z kabiny możecie sobie zmieniać za pomocą tych siłowniczków elektrycznych szerokość rozrzutu tej sieczki. Zajrzyjmy jeszcze raz pod spód. Tu mamy te sześć klawiszy. Jak widzicie, one są trochę węższe jak, norm-, jak normalnie, ale za to są też podwójne. Całość jest na łożyskach, nie na panewkach jak w niektórych kombajnach. No i tutaj mamy sito. Sito jak sito, powiem szczerze, nie widzę tutaj niczego takiego niezwykłego. Czujniki strat. Ten egzemplarz widzę, że jest wyposażony w taki zwykły zaczep, nie jest zaczep automatyczny, natomiast e, no założę się, że ten zaczep automatyczny można sobie dobrać bez problemu. Zajrzyjmy sobie pod drugą osłonę, co tam się znajduje. Mówię zajrzyjmy, bo ja też do końca nie wiem, bo tylko raz zaglądałem tam i to tak na szybko. No i co? Mamy tutaj zbiornik, zbiornik paliwa, dosyć duży. Nie powiem Wam ile, bo nie patrzyłem. Jak będę montował filmik, to najwyżej dodam tą informację. Tutaj jest podajnik ziarnowy do zbiornika. To mi wygląda na centralne smarowanie. Tak, kalemitki, koła pasowe. Wialnia jest takiego, powiedziałbym, starego typu, czyli dosyć proste rozwiązanie, nieskomplikowane. Generalnie ten kombajn, jakbym miał określić, to jest naprawdę dosyć prosty kombajn. W porównaniu do innych nie ma tu zbyt dużo elektroniki, żadnych systemów wspomagania operatora. Prosty, w głównej mierze mechaniczny kombajn. Natomiast to, co jest fajne, to mimo tego, że jest taki prosty i mechaniczny, to nie jest on toporny. I to widać. Tutaj na przykład y, mamy światełka, możemy w nocy, żeby można było w nocy serwisować, czy gdzieś tam w ciemnych pomieszczeniach. I nawet taki, patrzcie, mały detal. To jest mały detal, ale mało, niektóre marki na to zupełnie nie zwracają uwagi. Zobaczcie, jak wykończona jest ta blacha. Ta, ona jest tutaj wykończona w ten sposób i dzięki temu nie osadza się tutaj kurz. A w niektórych markach kombajnów, nie będę wymieniał z nazwy, to po prostu jest tak głupio zrobione, że tutaj jest taka półeczka, w której zbiera się kurz, my otwieramy tą pokrywę i ten cały kurz leci na nas. Także no, ktoś tutaj pomyślał. Tak generalnie się to prezentuje. Teraz wejdziemy sobie do góry, a na koniec zostawimy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli kabinę. Wejście na górę, powiem Wam, że bardzo przypomina mi Claasa.
Drabina bardzo podobna, tak się rozkłada i wchodzimy na górę, żebym się tylko nie zwalił. Jest tutaj troszeczkę ciaśniej niż w Claas. Będę porównywał do Claasa, ponieważ to jest taka wiodąca marka kombajnów i bardzo dużo na niej miałem z nią styczności. Tak wygląda góra kombajnu. Tutaj możemy zajrzeć sobie, jak w większości, na wytrząsacze. Sześć wytrząsaczy. No, tak jak mówiłem, one są troszeczkę węższe, natomiast nie są one jakoś bardzo wąskie. No, tak jak na przykład w niektórych modelach, taki był kiedyś ośmioklawiszowy Fendt czy Massey, no to tam one były jeszcze węższe. Dobra, yy, chwilkę, bo mi się mikrofon... Dobra, udało mi się otworzyć. Tutaj musiałem użyć obydwu rąk, żeby to zrobić. Silnik AGCO Power, moc, moc tutaj jest około trzystu koni, trzysta z haczykiem. Zbiornik oleju hydraulicznego, to będzie zbiornik AdBlue. Jest tutaj dużo miejsca na pewno. Ten silnik nie jest jakiś bardzo zbity. Tu mamy filtr powietrza. Przepraszam, filtr powietrza. Jest też chłodnica. Silnik AGCO Power, tak jak mówiłem, czyli dawne Sisu. Tutaj będzie rozdzielacz. Dostęp do filtra e, o, paliwa. One będą chyba z drugiej strony. Tak to się prezentuje. Teraz jeszcze zobaczymy dostęp do chłodnic. Tutaj muszę z góry powiedzieć, że jeszcze tego nie ruszałem, także tutaj pewnie też. O, jak to się rusza. Dobra, udało mi się tutaj to otworzyć. Tak to wygląda. Kurczę, żeby mi nie otworzyło. Jest tutaj wentylator, chłodnica oleju, chłodnica silnika. Tutaj jest takie sprzęgiełko. To wchodzi w to i w ten sposób przenoszony jest napęd na te, na ten, na te wiatraki. Jeden chłodzący, drugi, który odpowiada za czyszczenie się tego e, całego systemu chłodzenia. No dostęp jest dosyć dobry, żeby tutaj przedmuchać. No i tutaj naprawdę fajną opcją, fajną opcją, ale z tego co się orientuję dodatkową, trzeba za to dopłacić. To nie jest w standardzie. Jest e, wbudowany e, kompresor. Możecie sobie tutaj podłączyć, są złącza. One są prowadzone w kilku miejscach. Tutaj takie w najważniejszym, czyli przy silniku możecie podpiąć, tak jak jest teraz podpięty wąż, odmuchać sobie silnik i yy, kontynuować pracę. To jest bardzo ważne, zwłaszcza yy, gdzie tam na usługach, gdzie nie macie, no trzeba dbać o to, żeby ten silnik pozostawał yy, czysty, no bo yy, łatwo doprowadzić do samozapłonu w taki sposób, jeśli się nie będzie o to dbało. Teraz wejdziemy sobie na górę, na O Jezus, czym się nie zwalił. To jest zbiornik. Zbiornik, on się otwiera. Jak widzicie, tutaj troszeczkę podnosi się to do góry. To wszystko. Dodatkowo jest taka klapa. Zbiornik jest średniej wielkości, bo ma, jak dobrze pamiętam, siedem i pół tysiąca litrów. Czyli jest taki nie za duży, nie za mały. Nie jest jakiś spory. Tutaj jest czujnik zapełnienia, tam na dole też. Ślimak. No i tą klapę po prostu sobie zamykamy i na czas drogi to wszystko tutaj się opuszcza. Dzięki temu kombajn jest niższy. Dobra, zejdziemy sobie teraz z tego kombajnu, tylko żebym się nie zwalił z niego. I pokażę Wam najciekawszą część, czyli kabinę, bo tam przecież ja zawsze powtarzam, że kabina to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o kombajn, no bo przecież tam my, operatorzy, spędzamy najwięcej czasu. I dobra. Zanim jeszcze przejdziemy do kabiny, to pokażę header oraz gardziel, rewers hydrauliczny. Jak się Wam coś zapcha, możecie cofnąć header. Tutaj macie czujnik do kopiowania, te płozy, kopiowanie terenu. Header oryginalny Sampo Rosenlew, made in Finland. Jest to taki zwykły header, on nie ma vario. Generalnie w ofercie Sampo nie ma takich, Sampo nie produkuje kombajnów z headerami typu vario, czyli z wysuwanym stołem do rzepaku i kosami bocznymi. Natomiast jeśli ktoś by chciał, no to istnieje taka możliwość, żeby sobie zamówić header BISO. I wtedy on może mieć już jak najbardziej mm, vario. <laughs> Tutaj mamy motowidła, nagarniacz. Te palce tego nagarniacza są plastikowe. Ma to swoje zalety, ma to swoje wady. Każdy tam ma jakieś upodobania. Podobnie było w John Deere, bo zresztą Sampo produkowało, jak widzicie, przez wiele lat kombajny dla John Deere'a. I teraz tak, wejdziemy sobie do środka. Tutaj oczywiście napęd jest szybkozłącze hydrauliczne i wszystkie właściwie szybkozłącze hydrauliczne i elektryczne. Wszystko w zasadzie, co musicie podłączyć z przewodów, jest tym podłączane. Tutaj jest napęd za pomocą wałka. No i teraz jeszcze tylko zamknę tą klapę. Pojedziemy sobie do środka. Ok. Do kabiny wchodzi się bardzo wygodnie. Schodki są szerokie. Podest też jest dosyć duży. Na to, za to duży plus. Tutaj mamy jeszcze takie schodki, żeby sobie wejść na górę. Można sobie wejść tutaj po kabinie, zamknąć tą klapę od góry, zajrzeć, do, zajrzeć sobie do zbiornika. Tutaj jest taki wizjer, żeby sobie nabrać zboża, na przykład do miernika wilgotności. No i wchodzimy do kabiny. Powiem Wam wprost, kabina uważam, że to jest jedna z największych zalet tego kombajnu. Naprawdę jest, mm, no jest genialna. Tutaj mamy wyjście, jedno z, jedno z, z kilku wyjść pneumatycznych do podłączenia sobie sprężarki. Fotel pasażera.
Pod fotelem tutaj jest chyba lodówka, taka dokładana. Wnętrze jest dosyć, no powiedzmy takie w tym kombajnie akurat surowe, natomiast jest bardzo estetyczne. Mamy nawiewy w słupkach, nawiewy w dachu, fotel pneumatyczny, bardzo wygodny. Usiądziemy sobie. Taka ciekawa rzecz na temat kombajnów Sampo to jest to, że kierownica w kombajnach Sampo nie jest idealnie po środku. A w zasadzie to fotel operatora nie jest idealnie po środku. Jak zobaczycie moje kolana, to zauważycie, że jakby ta cała kierownica jest troszeczkę przesunięta w lewą stronę względem moich kolan. Nie, nie, jest, nie są one idealnie po środku, a to wszystko ma yy, nie przez przypadek. Chodzi o, generalnie o to, że lewą ręką obsługujemy z reguły kierownicę, natomiast prawa ręka spoczywa cały czas na joysticku. Joystick, tutaj mamy jazdę do przodu, jazdę do tyłu, identycznie jak w kombajnach, no na przykład w klasie, działa to dokładnie tak samo. Jeśli chodzi o przyciski, awaryjne wyłączanie, prędkość, większa, mniejsza prędkość motowideł. To są przyciski, na których możemy coś zapisać. Tutaj są przypisane akurat teraz wysokość, podnoszenie i opuszczanie headera na zadaną wysokość. Kilka, to było, to jest podnoszenie góra-dół header, jego obrót. Tutaj mamy góra-dół motowidła, przód-tył motowidła, wysuwanie rury i wysypywanie. Z tym wysypywaniem jest ciekawa sprawa, bo wysypywanie robi się w taki sposób, że trzeba wcisnąć, puścić i przytrzymać, żeby, no to jest takie zabezpieczenie, żeby przez przypadek nie zacząć wysypywać. Tutaj z boku mamy tak, wajcha zmiany biegów, jedynka, dwójka, trójka. Trójka to jest taki typowo szosowy bieg, bo jak wrzucimy trójkę, to od razu cały komputer zmienia się w takie, zmienia się taki tryb w komputerze na e, tryb taki jazdy po szosie. No i tutaj mamy y, taki podłokietnik. Jak widzicie, to jest bardzo, bardzo proste. Tutaj nie ma dużo przycisków. Złącza U S B, dwa złącza U S B, zapalniczka tak zwana. Tutaj rewelacja, możliwość ustawienia sobie wysokości headera, nie gdzieś tam na komputerze, tylko tutaj pod ręką na tych potencjometrach. Szerokość rozrzutu y, tej sieczkarni, o której, którą Wam pokazywałem, otwieranie zbiornika oraz trzy warianty obrotów silnika, czyli obroty mogą być takie małe, średnie i duże. Załączanie młocarni, załączanie headera, rewers. I to w zasadzie tyle. To jest naprawdę bardzo, bardzo prosty kombajn. Tutaj mamy hamulec ręczny. Jak zobaczycie, hamulec ręczny jest normalny, zaciągany ręką. Nie ma tutaj żadnej filozofii, żadnych wciskania pedałów. No i tutaj mamy kierunkowskazy, światła i klakson.
Na górze nagłośnienie, gra całkiem przyjemnie. Tutaj jest zestaw głośno mówiący wyprowadzony. Nawiewy, tych nawiewów jest naprawdę sporo. Mamy raz, dwa, trzy, tutaj na słupkach, tutaj mamy nawiew, tutaj, tutaj. Światła, kogut, wycieraczki, tryb drogowy, światła tylne, awaryjne. O, nawet zarymowałem. Tutaj z tyłu mamy podgląd na to, co jest w zbiorniku. I co tutaj jeszcze ciekawego? Tu się to podnosi? Nie, nie podnosi się to. Dopiero teraz pierwszy raz sprawdziłem. Regulacja kierownicy. Tak. Możemy jeszcze ją tutaj złamać. No oraz wykręcić to i sobie ją przesuwać góra-dół. No to akurat powiem Wam, że też jest fajne. Nie w każdym kombajnie tak można zrobić, także to się to zasługuje na pochwałę. I co ja mogę Wam powiedzieć? Ja już może wyjdę z kabiny, bo tutaj jeszcze, o, nie pokazałem. Automatyczna klimatyzacja, super sprawa. Ustawiamy sobie temperaturę i yy, kombajn sobie sam us, yy, ustawia pod nas tą temperaturę. Radio, no radio jak radio, jest U S B. No i coś fajnego, czyli yy, elektrycznie sterowane lusterka. Niestety nie wiem, czy to jest opcja, czy to jest standard. Raczej wydaje mi się, że to, za to trzeba dopłacić, ale powiem Wam, że nie wiem. No i tutaj jakieś schowki pod siedzeniem, jakaś siatka na zakupy, jakby ktoś chciał nim jeździć po bułki. Wyjdziemy sobie teraz z niego i tak takie podsumowanie. Jeszcze poza kabiną to bardzo mi się podoba design tych kombajnów Sampo. Ja nie wiem, co w nich jest takiego fajnego, ale bardzo mi się podoba. Ten, jest to, są to chyba jedne z ładniejszych kombajnów, jakie, jakie widziałem. W malowaniu John Deere'a wcale nie były takie ładne, natomiast w tym malowaniu Sampo, no to prezentują się naprawdę rewelacyjnie. Bardzo mi się podobają. No i kolejna rzecz, która jest fajna, jest tutaj oświetlenie L E D owe. To też mało który kombajn ma. I ona wydaje mi się, że nawet jest standardowe, ale to jeszcze się do Was, jeszcze się upewnię, bo nie wiem. Tu jak widzicie jest standardowe e, oświetlenie L E D owe, góra też. A i generalnie jeszcze jedna rzecz. Ten kombajn ma rewelacyjną widoczność, jeśli chodzi o przednią szybę. E, ta szyba jest naprawdę bardzo, bardzo szeroka, a słupki są, tak jak widzicie, tak odchylone trochę na boki. Nie wiem, czy to będzie widać, może powinienem wejść jeszcze raz do, do kabiny, żeby to było widać, ale widoczność z tej kabiny no jest po prostu rewelacyjna. To chyba, pokusiłbym się o stwierdzenie, że to chyba najszersza szyba, jaką widziałem, ale no ciężko jest mi powiedzieć, bo to nie mierzyłem tego. Natomiast jeśli chodzi o szerokość, no to tego pola widzenia, no to Sampo nie ma sobie równych, naprawdę. Jest tutaj bardzo szeroko w tej kabinie. O, jak widzicie, te słupki są tak przesunięte trochę na bok, a szyba jest tak zaokrąglona. Więc to jest rewelacja. A, i jeszcze nie pokazałem y, komputera pokładowego, bo on też jest bardzo fajny. Zaraz sobie zapalimy. Tu jest stacyjka. Sampo Rosenlew. I palimy maszynę.
Silnik już pracuje. Chwilkę trzeba zaczekać, żeby, żeby komputer się uruchomił. No i tak wygląda komputer Sampo. Podniesiemy sobie motowidła, podniesiemy sobie header. Podnosi się. Damy trochę gazu może. A nie, w sumie nie będę włączał tyle gazu. I teraz tak, komputer jest mega prosty. Nie jest on jakiś super zaawansowany. No i jest dosyć przejrzysty, tylko trzeba się do niego przyzwyczaić. Ja na początku troszeczkę miałem z tym problem. Tutaj mamy czujniki strat oraz czujnik podajnika ziarnowego, ziarnowo-kłosowego. Temperatura cieczy chłodzącej jest tutaj. Tutaj mamy takie te trzy kwadraciki. To możemy sobie wstawić... Tutaj mamy te trzy kwadraciki, to możemy sobie w nich wstawić jakąś tam info, jaką informację byśmy chcieli mieć. Bo na przykład możemy mieć licznik hektarów, e, możemy mieć obroty bębna, obroty dmuchawy, ciśnienie oleju, temperaturę oleju, licznik hektarów, obroty silnika, e, tota, i, no, ogólna ilość spalonego paliwa. No, naprawdę tych ustawień jest dużo, nawet napięcie akumulatora możemy mieć, no jest tego naprawdę sporo. Tutaj widzicie te wszystkie rzeczy, możemy zobaczyć. Co ciekawe, tutaj mamy poziom paliwa, e, tutaj wyświetlają nam się obroty poszczególnych e, elementów. Jak sobie otworzymy menu główne, no to mamy dostęp do kilku funkcji. Tutaj są takie zwykłe ustawienia. E, Jak widzicie, generalnie to jest wszystko przetłumaczone na polski, ale no niektóre, niektóre ustawienia jeszcze są po angielsku, prawdopodobnie to będzie wprowadzone później. Tu możemy sobie z palca wpisywać, aha, nie, to tylko się pokazuje nam, jaka jest szerokość kosy, jaka jest szerokość yy, rozrzutu. Wrócimy się. Tutaj są czujniki. Cofniemy się. Kolejny, kolejna rzecz, powiadomienia. Wszelkie powiadomienia, jakie się mogą wyświetlać. Czyli możemy sobie ustawić, że, jak, że z tego co widzę, to możemy sobie ustawić, że jeśli e, obroty spadną do jakiegoś tam krytycz-, do jakichś krytycznych wartości, no to wtedy e, dostaniemy powiadomienie. I ja Wam tak opowiadam wszystko z głowy, bo powiem Wam, że no, sam, sam do tego wszystkiego dochodziłem e, tutaj, bo kosiliśmy na polu w zasadzie sami. E, ok, kolejna rzecz. Tutaj mamy błędy i to jest fajne, bo to już jest kolejny kombajn, który widzę, gdzie możemy sobie odczytać kody błędów e, bez wzywania serwisu, bez podpinania komputera. Mamy to wszystko tutaj. No i tutaj e, no, kalkulator mamy, jak ktoś chce.
Mamy też kalkulatory wydajności. To się czasem, czasem może do kogoś przydać. E, możemy sobie policzyć jakie straty. No, powiem wam, nie testowałem tego, także nie powiem wam, jak to działa. E, no i zadania. No zadania to akurat no, podobnie jak w Lexionie były też takie, czy w, czy w Trionie, no to tam ustawiamy sobie zadania. Komputer mega prosty. A, tutaj i tutaj takie podstawowe ustawienia. Bo oczywiście kombajn też jest wyposażony w kamerę cofania i ta kamera wyświetla się tutaj. Jak ja sobie, bo o tej kamerze nie powiedziałem, jak ja zacznę jechać do tyłu, no to włączy się kamera. Nie? Ogólnie komputer jest bardzo prosty, ja może już go zgaszę. Nie jest on jakoś bardzo skomplikowany, tak jak w niektórych kombajnach, no to ma swoje wady i zalety. No, jeśli ktoś dla gadżeciarza, to może być mało informacji, natomiast jeśli ktoś wymaga takich podstawowych rzeczy, no to tutaj znajdziecie wszystko, e, czego potrzebujecie i podane w taki dosyć przystępny i, e, i prosty sposób. Dobra, ja już się trochę rozgadałem na temat tego kombajnu, więc może przejdźmy do końca. E, ja jeszcze na pewno stworzę, planuję stworzyć jeszcze jeden film na temat Sampo Rosenlew Comia C dwanaście. Także będziecie mogli posłuchać o nim jeszcze raz. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie na temat Sampo Rosenlew, ich kombajnów. Czy ma to, ma to szansę przebić się na naszym rynku? No, moim zdaniem nie będzie to łatwe na pewno, bo porobiło się teraz takich tanich marek kombajnów. Mamy kombajny ze wschodu, które są no, stosunkowo tanie, natomiast ja nie uważam wcale, że one są jakoś bardzo tanie. Mamy kultowego Claasa, New Hollanda, który tam już któryś rok z rzędu jest liderem sprzedaży. No ja myślę, że to jest, jest to ciekawa alternatywa. Jeśli ten kombajn będzie miał zaplecze serwisowe, to jak najbardziej ma to, ma on rację bytu. Jest tutaj jeszcze parę takich detali może do poprawienia, natomiast sam kombajn, sam w sobie kombajn bardzo mi się podoba. I będę trzymał na pewno za Sampo e, kciuki. E, no i za całą tą nową sieć dealerską, czyli e, tutaj Sampo Rosenlew Polska, Agrokompanów, czyli dealerów e, na razie chyba jedynych w Polsce. Na, właśnie to dzięki ich uprzejmości mogłem ten kombajn dla Was e, przetestować. Także wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.